Filmy.
Tu, tu, tu.
Kolejni Faceci w czerni. Faceci w czerni 4 ogłoszono, że ma być kolejna część, znaczy tak nie do końca ogłoszono. Po prostu zatrudniono scenarzystę do tej części. Nie do końca wiadomo jeszcze, kto tam ma zagrać. Najprawdopodobniej będzie to Will Smith i Tommy Lee Jones. Już do końca w tym drugim nie wiadomo. No ale ciekawe jestem. Ta trzecia część, nie wiem, czy widziałeś.
Nie widziałem, widziałem tylko pierwszą i drugą.
Już tak trochę czasem chyba mi pomysłu brakowało, ale no, była śmieszna. Ale taka w ogóle ciekawy film, bo oni bardzo dużo improwizują na planie. Mają pomysł, tego kręcą. A oni mają jednak humor, chłopaki Will Smith i Tommy Lee Jones, także często fajnie wychodzi. Na ostatniej audycji wspominaliśmy, że dużo ostatnio się dzieje w nordyckim klimacie. Na przykład wspominaliśmy o bardzo dobrym serialu Vikings. Już parę filmów też powstaje, teraz będą mieli premierę szybciej czy później, ale ogłoszono kolejne wielkie widowisko fantasy o nordyckim herosie. Znaczy tak o nim mówiono, nie do końca wiadomo, będzie wiadomo, czy to tak właśnie będzie wyglądać, ale jest to film Vakyries, jeśli dobrze to czytam, bo to takie Valkyrie właśnie.
Czyli Walkirię po prostu.
Ma to być super produkcja oparta o mitach i o nordyckich bogach. No ciekawe, ja ostatnio właśnie się zajarałem na Wikingów i wszelakie nordyckie klimaty, więc chętnie obejrzę.
Ja też, więc z przyjemnością będę czekał.
To teraz szybko powtórzymy krótką recenzję Ironmana trójki. Ostry, co o nim powiesz?
Iron Man 3. Myślę, że ci, którzy oglądali pierwszą i drugą część, mogli się już spodziewać po trzeciej części pewnych rzeczy, a mianowicie eksplozji i kolejnej jakby akcji. No i to zapewnia nam właśnie Iron Man 3. Tam jest jeszcze więcej eksplozji, wybuchów, ognia, ale też więcej humoru i zabawy. Jeżeli miałbym porównywać trzecią część do drugiej, to zdecydowanie trzecia jest lepsza. Jeżeli do pierwszej, to bym się musiał chwilkę zastanowić i teraz jeszcze nie jestem w stanie stwierdzić, która jest lepsza. Musiałbym jeszcze raz obejrzeć trzecią część. Ale naprawdę myślę, że warto jest się wybrać do kina, no bo na dużym ekranie te eksplozje,
<laughs> No.
humor Tony'ego Starka jest naprawdę mega.
No i wiemy, że wszystko lepiej wygląda na tle eksplozji, szczególnie na dużym ekranie.
Dokładnie.
A propos kina, to jeszcze na koniec dwie premiery, które mamy w tym tygodniu. Jest to Hipnotyzer, film produkcji szwedzkiej, który ponoć porównywalny jest z sagą Millennium. Znaczy, tego co wczytałem, to chyba nie jakościowo, bo oceny takie przyzwoite zbierają, ale jakieś super. Ale właśnie jest też takim thrillero, kryminałem, takim filmem.
Film jest na podstawie książki Hipnotyzer Larsa Keplera. Książki właśnie były porównywane z sagą Millennium, więc można się spodziewać, że no, to może być całkiem niezłe.
No i także Wielki Gatsby, taki film strzelankowo, taki strzelankowy dramat. Gra tu Leonardo DiCaprio i Carey Mulligan.
Leonardo DiCaprio kiedyś był strasznie kojarzony z postacią z Titanica, no i musiał się wyrobić tak aktorsko. Ja myślę, że mu to się udało i uważam go za naprawdę dobrego aktora, ale słyszałem już tutaj pierwsze opinie, że w Wielkim Gatsby jest taki trochę powrót do Titanica w jego roli, ale nie chcę jeszcze do końca temu wierzyć, bo wiadomo, w internecie różne rzeczy ludzie piszą. Poczekam na premierę filmu i sam się przekonam.
Zdecydowanie mocniej reklamowany film niż Hipnotyzer i z czasem nie wiem w sumie, czy to dobrze, czy źle. Sugeruję duży budżet, ale niekoniecznie zawsze to dobrze wychodzi. Zapraszamy do kin w każdym razie.